Zanim przejdziemy do sezonu, który właśnie się rozpoczyna, porozmawiamy o tym, jak minęła dla stajni Al Khalediah zima.
No, zima minęła, myślę, że dobrze. Konie są dobrze przygotowane, mam nadzieję, chociaż no, mieliśmy w tym roku tę zimę taką polską, tradycyjną, czyli dosyć ciężką, o której już dawno zapomnieliśmy. Natomiast no, myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani do tego sezonu.
Ale zimą miało też miejsce jedno takie niezwykłe wydarzenie, bo mimo że tutaj sezonu nie było, to konie ze stajni Al Khalediah startowały i to w bardzo prestiżowych gonitwach. Startował przede wszystkim.
No tak, no to w lutym jeden z najlepszych naszych przedstawicieli, Salam Al Khalediah, startował w dużej gonitwie G1 w Arabii Saudyjskiej. Znaczy właściwie ona nie była G1, ale najwyżej płatna gonitwa dla koni arabskich na świecie z pulą 2 miliony dolarów. No, efekt był trochę może poniżej naszych oczekiwań. Nie udało się zająć płatnego miejsca. Niemniej jednak no, myślę, że udział w tak prestiżowej gonitwy konia trenowanego, reprezentującego Polskę był bardzo istotny i warto było no, podjąć ten logistyczny trud, tak, bo to jeszcze w szczycie tego COVID-u ja sam miałem przyjemność być obecnym na miejscu i no zresztą ty też byłaś i wiesz, ile nas kosztowało, nie wiem, załatwienie tego wszystkiego, testy nieustanne.
Na miejscu.
No było to duże, duże przedsięwzięcie logistyczne i ciekawe doświadczenie, jednak nawet w szczycie pandemii można podróżować, okazuje się, z jakimiś przygodami. Uważam, że ten start no, był dobry. Może trochę źle rozegraliśmy go taktycznie. Myślę, że płatne miejsce było w zasięgu, natomiast no też Salam dał z siebie wszystko. To jest bardzo dzielny koń, bardzo szczery i pobiegł jakby na miarę dyspozycji dnia.
Chyba ten rok pandemii udowodnił nam wszystkim, że jak bardzo ważna jest odwaga i przy podejmowaniu takich decyzji o starcie konia w tak ważnym dniu i w tak odległej krainie tak naprawdę, jaka jest Arabia Saudyjska, jest taką miarą odwagi, ale to już za nami. Porozmawiajmy o tym, co przed nami. Rusza sezon i jakie plany na ten sezon ma wasza stajnia.
No tak, jak zwykle no, mamy plany Takie, no powiedzmy, krajowe i zagraniczne. W tym roku mamy mniejszą stawkę koni. W zeszłym roku mieliśmy ponad 30 koni w treningu wyścigowym. W tej chwili to jest tam 20, powiedzmy, plus minus. Tak więc nie będziemy tak szeroko reprezentowani we wszystkich gonitwach. Będzie to zdecydowanie mniejsza stawka. Niekoniecznie ona będzie może lepsza pod względem jakościowym, z tego względu, że dużo dobrych koni wiodących, czołowych naszych koni jakby odeszła. Chociażby Anut Al Khalediah, klacz, która wygrywała Listed, ona już trafiła do hodowli. Natomiast no, będzie tych koni mniej, będą konie młode, trzyletnie, z którymi no, wiążemy jakieś nadzieje, natomiast zawsze są to jakby jakieś niewiadome zagadki, jakieś no, plany. I jeśli chodzi o starty zagraniczne, no to takim naszym priorytetem jest udział w derby francuskim pod koniec czerwca. Tak więc te starty zagraniczne,
A kto tam pojedzie?
no zobaczymy właśnie, jak tu sezon się otworzy. Planujemy, że te nasze czterolatki obecne jakoś tutaj no, przetestujemy. Jeszcze może ta ścieżka dokładna w tej chwili nie powiem, bo to jest jakby jeszcze w kwestii planów, dyskusji z trenerami. Niemniej jednak no, mam nadzieję, że pojedzie chociaż jeden, może dwa, może trzy, tak? Tu mam na myśli Majara, Darego i Rasmiego. To są te nasze najlepsze zeszłoroczne trzylatki, które pokazały się i w Polsce, i za granicą jakoś. No i miejmy nadzieję, że się uda przynajmniej jednym koniem pojechać i miejmy nadzieję, że się uda jakiś tam dobry wynik zająć. Aczkolwiek no, też do tego patrzymy realnie, bez jakichś takich no, wielkich emocji, ale myślę, że możemy się nieźle pokazać nawet w tych derbach francuskich.
Na pewno wielu kibiców też zadaje sobie pytanie, co z tymi starszymi, najlepszymi końmi. Właśnie wspomniany przez nas Salam czy Fazal Khalediah. Zdradzisz, jaka ścieżka kariery dla nich jest przewidziana?
No tak, tutaj nie jest to może jakaś wielka tajemnica, natomiast jest dużo znaków zapytania i wielu niewiadomych, na które po prostu dzisiaj nie znam odpowiedzi. Z Salamem myślimy, że raczej no, trzeba pamiętać, że jednak Salam miał ostatnie lata bardzo, bardzo intensywne i ten koń przejechał rzeczywiście od Szwecji po Włochy, po nawet Sardynię. Był dwa razy właściwie w Arabii Saudyjskiej. No jest to chyba nasz największy globetrotter i nie pomylę się, jak powiem, że jeździł dużo więcej niż Faza. I No jest to, tak jak mówiłem, szczery, dzielny koń, który w każdym wyścigu daje z siebie nawet nie 100, 100, 110, 120%. I jakby też widzimy, że nie możemy już go tak mocno eksploatować, no bo to już jednak parę lat na karku. Tak więc myślimy o 3-4 startach w nadchodzącym sezonie. Pierwszym startem będzie start na wiosnę, wczesną wiosnę, znaczy na wiosnę w maju we Francji, o tym myśleliśmy, lub w czerwcu w Mediolanie. Później zobaczymy od dyspozycji.
Czyli raczej zagranica.
Raczej za granicą, aczkolwiek no, nie wykluczajmy, że może w Dniu Arabskim zobaczymy Salama.
A mogę Cię dopytać jeszcze o fazę?
O fazę tak, oczywiście. No, faza jest za granicą, przechodzi rehabilitację, odnowiła mu się kontuzja ścięgna, którą miał wcześniej. Wygląda to póki co dosyć optymistycznie. Planujemy doprowadzić konia do optimum, powiedzmy, formy w sierpniu, we wrześniu planujemy start w Prix Dragon w Paryżu, ta gonitwa, którą ostatnio wygrał G1.
Wygrał. Mhm.
Jeśli w tej gonitwie Faza udowodni, że jednak ma ochotę, bo to też nie jest pewne, czy ze względów takich nawet czysto mentalnych, psychologicznych, nawet jeśli formę fizyczną odzyska, no nie wiemy. Nie wiemy, czy będzie miał ochotę jeszcze się ścigać i na takim poziomie. Jeśli okaże się, że wszystko nam się uda, powiedzie, no to spróbujemy pewnie w dniu łuku triumfalnego. Ale to są bardzo takie dalekosiężne plany. Najpierw musimy doprowadzić konia do pełni zdrowia i musi wystartować.
Jak mowa o planach, to powiedzmy o planach nie tylko pod względem koni, ale w ogóle współpracy Toru Służewiec i Al Khalediah na sezon 2021, bo ona się znacząco poszerza.
No tak, zdecydowanie tu można powiedzieć nie o jakiejś tam ewolucji, tylko o rewolucji, bo dotychczas od 2014 roku sponsorowaliśmy Al Khalediah Poland Cup, czyli dużą gonitwę, trzecią pod względem puli w sezonie. Była to gonitwa jakby, która już myślę, że cieszy się dużą popularnością na nieco innym dystansie niż większość prestiżowych gonitw na Służewcu, czyli na dystansie 1600. Myślę, że ta gonitwa świetnie się przyjęła. Jako pierwsza w Polsce uzyskała rangę listed. Co rokrocznie obsadzona jest świetnymi, no to czołówką koni służewieckich. Mam nadzieję też, że będą się pojawiały konie zagraniczne. Natomiast no, tutaj, tak jak powiedziałaś, no, Z jednej gonitwy, tak, urósł nam festiwal do 9 gonitw.
Urosło to do całego festiwalu.
I tutaj obok Al Khalediah Poland Cup, która pozostanie naszą sztandarową gonitwą, dodajemy wspólnie we współpracy z Torem Służewiec dwie duże, prestiżowe gonitwy i też takie, no, jak mniemam, bardzo interesujące, jeśli chodzi o warunki, czyli Twake Central European Arabian Derby. Nagroda dla czteroletnich koni, czyli również wałachów, tak, bo derby te nasze od lat rozgrywane są zarezerwowane tylko dla koni i klaczy. Tutaj jednak otwieramy możliwość uczestnictwa utalentowanych wałachów. Na dystansie 2000 metrów, czyli dystansie takim typowym dla zachodniej Europy, jeśli chodzi o gonitwy również typu derby. I ta gonitwa jest relatywnie wcześnie, bo jest już pod koniec maja. Zamysł jest taki, żeby zarówno konie topowe z Polski czteroletnie, jak również myślę z zagranicy miały w kalendarzu taką gonitwę, która byłaby wpisana szerzej w kalendarz europejski i była już jakby poważnym sprawdzianem przed derby rozgrywanymi w Chantilly we Francji pod koniec czerwca. I trzecia gonitwa, jeszcze dopowiem z tych dużych, to gonitwa Białki, która oprócz nagrody pieniężnej, którą fundujemy, uzyskuje jakby człon w swojej nazwie Al Khalediah,
Colts and Fillies Trophy.
tak, Trophy, dokładnie tak. Już tyle tych nazw, że powiem szczerze,
Ale to brzmi bardzo prestiżowo też.
że się trochę pogubiłem. No niemniej jednak to, co jest ważne, to też chcę, żeby wybrzmiało, że tutaj nagroda Białki pozostaje, tak, jako no nie ma potrzeby jakby tej nazwy zmieniać, bo Białka jest jedną z trzech no, bardzo zasłużonych gonitw, przepraszam, stadnin.
Zmiany. Mhm. Stadni.
I dodajemy tylko ten człon z naszą nazwą i również jest to gonitwa dla koni, mimo że w nazwie są tylko klacze i ogiery. Natomiast w moim jakby odczuciu jest to najważniejsza gonitwa dla koni trzyletnich.
I zyskuje ona no, jeszcze większą oprawę. Myślę, że też z racji tej wspólnej puli, jaką tutaj Totalizator i my fundujemy, no ta gonitwa bardzo szybko będzie miała rangę listed, może G3 w przyszłości i też będzie no, magnesem dla topowych koni trzyletnich w Europie.
Z zagranicy też.
Tak, tak, tak.
A te 6 gonitw pozostałych, które to jakie to są rangi gonitwy i dla jakich koni?
To są właśnie tak, tutaj się zastanawialiśmy bardzo, bardzo długo, nawet tutaj z pracownikami Totalizatora, jak uatrakcyjnić tę formułę. No bo te trzy gonitwy, zgodzimy się, to są gonitwy dla jakby koni najbardziej utalentowanych, najbardziej utytułowanych, no nie bójmy się powiedzieć najlepszych, tak? Natomiast no i siłą rzeczy, no jakby beneficjentami tych gonitw będą no, najwięksi gracze, tak? Najlepsi właściciele, najlepsi trenerzy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast te 6 gonitw, z czego 4 będzie rozegranych na Służewcu i po jednej we Wrocławiu, na Partynicach i w Sopocie, to będą gonitwy tam maksymalnie chyba trzecia grupa, trzecia, czwarta grupa. No mówię o grupach tych naszych, polskich, tak? Czyli gonitwy raczej dla koni, które jeszcze nie odnosiły większych sukcesów. Nawet jest tam jedna z tych gonitw na Służewcu, jest gonitwą uczniowską, czyli o tyle to jest fajne, że też jakby chcemy tutaj tych młodych jeźdźców, którzy dopiero gdzieś są na początku swojej kariery zawodowej, dodatkowo zmotywować, dać możliwość pokazania się, no bo myślę, że te gonitwy będą miały jakąś dodatkową oprawę i gdzieś one będą no, w sposób bardziej szczególny oglądane w świecie, tak więc no, niewątpliwa szansa pokazania się młodym jeźdźcom.
Dodatkowo.
A też dystrybucja jakby tych nagród dodatkowych, tam fundujemy nagrodę w wysokości 20 tysięcy złotych, gdzie nie tylko właściciel zwycięskiego konia, ale również trener i jeździec będzie proporcjonalnie beneficjentem tej nagrody.
Powiedz proszę, skąd taki pomysł na rozszerzenie tej współpracy tak naprawdę w czasach trudnych dla nas wszystkich?
No tak, na pewno największym wyzwaniem w dzisiejszych czasach są te kwestie budżetowe i my ten pomysł mieliśmy już od dłuższego czasu, bo Al Khalediah, właściciel, książę Khaled, od kilku lat wspiera w ogóle hodowlę koni arabskich w Polsce, nie tylko jakby dotując swoją stadninę, ale od 2014, to co wspominałem, organizowaliśmy pokaz koni arabskich. Był to jeden z bardziej prestiżowych pokazów, nie tylko ze względu na afiliację, która była najwyższa w Polsce, jest najwyższa w Polsce w historii, ale ze względu na bardzo pokaźne nagrody finansowe. Niemniej jednak no, od początku staraliśmy się jakby wspierać wyścigi, natomiast tak trochę czuliśmy, że akcent jest na konie jednak pokazowe. Natomiast też my jako grupa Al Khalediah ten akcent od kilku lat przesuwamy w konie wyścigowe, tak więc no tutaj myślę, że te akcenty będziemy jeszcze bardziej kłaść i pewne rzeczy, no ta pandemia jakby nie pozwala realizować, ale na pewno oprócz Polski w planach, no może jeszcze nie w tym sezonie, jest udział Al Khalediah w sponsoringu w gonitw również w Europie, tak?
Determinuje.
Natomiast Polska jest oczywiście numerem jeden, jest strategiczna i to właściciel zawsze deklarował, że Polska jest mu najbliższa i te dwa kraje, Arabia Saudyjska, bo tam też nie zapominajmy, jest w styczniu, są dwie duże gonitwy, jedna z pulą 1,5 miliona, druga z pół miliona, tak więc to są największe gonitwy na świecie, tak więc no, mam nadzieję, że nasza propozycja tu wspólna z Torem Służewiec spotka się jakby z zainteresowaniem, tak, i środowiska, i widzów. I będziemy no, ten program rozwijać. A co mnie cieszy też jako uczestnika, no to praktycznie wszystkie czołowe światowe programy, tak jak President Cup, tak, jak Sheikh Zayed Festival, to one są już obecne i myślę, że też będą rozwijane, tak więc no, stajemy się, a już może jesteśmy jedną z czołowych potęg, jeśli chodzi o wyścigi koni arabskich w świecie. A jestem pewien, że za 2-3 lata to będziemy już może 5 numer 1 w Europie.
I tego się trzymamy i życzymy wszystkim, a przede wszystkim ja w swoim imieniu życzę Wam dużo, dużo powodzenia w tym sezonie.
No ja też oczywiście dziękuję bardzo, życzę powodzenia również wszystkim, tak, zwłaszcza uczestnikom koni arabskich, trenerom i właścicielom. A przeglądałem przez kilka dni biuletyn koni zgłoszonych i sezon zapowiada się niezwykle interesująco, bo jest tyle świetnych koni, tak więc nam na pewno nie będzie łatwiej, z czego się oczywiście cieszę, będzie jeszcze lepsza rywalizacja na jeszcze większym poziomie.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również.
Dziękuję, że jesteś z nami. Jeśli spodobał Ci się materiał, który właśnie obejrzałeś, możesz go polubić tutaj na dole. Jeśli masz ochotę być na bieżąco z tym, co dzieje się w wyścigach konnych w Polsce, możesz subskrybować nasz kanał tutaj. A reszta materiałów wideo kliknij tutaj. Do zobaczenia.